Siemaneczko, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. I tak na wstępie, drogi widzu, jeśli mogę Cię o to poprosić, zostaw łapeczkę w górę, komentarz, a jeśli jesteś nowym widzem, to zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem. No i poniedziałeczek się rozpoczął, my już właśnie jesteśmy rozładowani, załadowani w Libercu, właśnie z niego już praktycznie wyjeżdżamy. Możemy już sobie na spokojnie pyrkać do Grazu, do Austrii. Obiorę kurs w stronę Austrii, no to zajechałem na myjnię, żeby tego klamota umyć. No jest troszkę tutaj naczepa zakurzona, ale to, że naczepa jest zakurzona, to jest pół biedy, ale tu jest brudno. No i wiadomo, że jak kierowca, no to myje sobie talerze i tak dalej. To by trzeba było tutaj schodki umyć, tu drzwi w środku. Ale prawdopodobnie trochę nam zejdzie, bo ten przed nami będzie chyba mył jeszcze, kurde, ten swój kosz, czy nie wiem co to jest, kontener. Oby nie. No ale na pewno nam tu trochę zejdzie. Tam schodki są do umycia. Tutaj w miarę jest ok. No ale wiadomo, z tamtej strony to my przecież te robimy. Myjemy garki po jedzeniu i tak dalej, i tak dalej. No nic, trzeba będzie poczekać. Przed nami jest droga zamknięta. Tutaj nawigacja nam pokazuje objazdy. I tak ją trochę, że tak powiem, poprzerabiałem, żeby było czasowo dla mnie lepiej. Ogólnie powiem wam tak, nie wiem co z tego wyjdzie, bo do Mlada Bolesław jest kurde ta autostrada, droga szybkiego ruchu, jak zwał tak zwał, jest zamknięta. Nawigacja mi tutaj kurde pociągła jakimiś objazdami, więc nie wiem czy nie wyjdę z podziwu.
Nie wiem, choć się domyślam.
Dobra, na razie, moi drodzy, nie ma tragedii. Dlaczego? Dlatego iż mianowicie, że są znaki.
Skręć w prawo, 276.
Są spokojnie, kobito, przecież ja kurde widzę. Są znaki na autostradę do Pragi i do Bikowa, takiej miejscowości. A tą miejscowość to my tam zazwyczaj... O kurwa. Co mi tam kurwa machasz?
Kurwa. Widzą, że kurde będę skręcał w prawo, to nie, oni do linii stopu muszą podjechać, nie? Tam dziadek to już kurde aż machał, że mam jeszcze dużo miejsca.
Jedź 276, kierunek Bakow nad Jizerou, przez 5,5 km.
Dobra, mamy wjazd tu na Pragę. Mógłbym jeszcze... Kuźwa. A, bo oni tu wszyscy wjeżdżają. Oni tu wszyscy wjeżdżają, objazd robią, tej zamkniętej autostrady robili. Hehehe. Oni kurde, patrzcie, jak ja bym miał pojechać tamtędy, co nawigacja wcześniej chciała, to bym tam gdzieś w korkach stał. A tak, moi drodzy, co? Jesteśmy tutaj. No patrzcie, ile tam ciężarówek w oddali. Tak, wiem, krzaczory.
Kurwa, no nie.
Ależ urwał. Łomatko boska. O, mam nadzieję, że wszyscy są tam cali z tych samochodów. O ja pierdzielę. Dobra, najważniejsze, że my to obcykaliśmy tą całą drogę i wróciliśmy na nasze horyzonty odpowiednie, więc lecimy! O, droga zamknięta w naszą stronę jest, czyli kolejny objazd robimy, że tak można powiedzieć, razem z innymi. Smerfastycznie, normalnie. Normalnie, smerfastycznie. To ja muszę zmienić pas. Oj, masakra, kurwa jego mać.
No jedź, kurwa, gościu, jedź! Bo oni tu ruch wstrzymali, a ty się zastanawiasz nad swoim życiem. No. Kolejny objazd. Tylko no niestety razem z innymi, więc trochę tu zejdzie. Pierdziele normalnie.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Wyjeżdżamy na naszą 38. No i mam nadzieję, że już kurde limit tych korków, wypadków kurde minął, nie? Tamto miasto kurde jest tak zeształowane, że szkoda gadać. A co tu się dopiero dzieje? Ale to nic, moi drodzy. Ciekawostka jest taka, że mamy wyjechane 3 godziny. A co? To jest taka ciekawostka. 3 godziny. Zostało nam jeszcze półtora godziny dreptania. A do tego parkingu, gdzie bym chciał, bo do granicy nie dolecę, to już wiem o tym, bo tam potrzebuję godzinę 50, nawet 2 godziny, żeby dolecieć. Do parkingu za żelatyną, co tam mamy, też nie dolecę. Więc tutaj jest taki ala dzikus ten parking i tu sobie staniemy pod warunkiem, że to będzie wolne miejsce. Dobra. Zjechaliśmy na parking, ale oczywiście jak nigdy ten parking jest cały zabity. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że stanąłem tutaj, gdzie jest największe kurde błoto. Mam nadzieję, że stąd wyjadę. Ale to będziemy się martwili, jak mi wyjdzie pauza. Na szczęście tylko 30 minut pauzy mamy do zrobienia. Proszę bardzo, jak on się świeci. <laughs> Schodki domyte, elegancko.
Uff. Dobra. Robimy pauzę. Nie wiem, jak ja mam to skomentować, moi drodzy. Ale skomentuję to w ten sposób. Jesteśmy w Austrii. Wjechałem na parking, bo wybiło nam już 4 godziny i 9 minut jazdy. A do celu została nam godzina 50 jeszcze dreptania. I powiem wam tak, szkoda mi jest ruszyć dychy. Szkoda mi jest ruszyć dychy. Dlaczego? Dlatego, że mamy 7:16 wyjechane. Mamy 7:16 wyjechane i. No i godzina 50, jak polecimy, no to jest 9 godzin i 6 minut, czyli dycha nam pójdzie się pitolić. Aczkolwiek nie wiem jeszcze, muszę przeanalizować na chwilę obecną, jak sytuacja. Na pewno się odezwę. Na chwilę obecną muszę coś zjeść. Moi drodzy, zrobiliśmy to. Udało nam się. Miejsca zakończ Austria. Udało nam się. Jesteśmy na naszym miejscu. Ho, ho. Normalnie ja jestem w szoku. Czekajcie, zrobię wydruk. To wam pokażę, że udało nam się tutaj dolecieć na jaki czas. Bo ja sam jestem w szoku, że to się udało, naprawdę. Teraz tak. O 6 rano żeśmy rozpoczęli tacho, a zakończyliśmy o 19:08, czyli w 13 godzinach pracy żeśmy się nie zmieścili, ale najlepsze jest tu. Dolecieliśmy tu w 8 godzin i 59 minut. I ogólnie to powiem wam szczerze, że ja jestem sam w szoku, że na 8:59 nam się tu udało dolecieć, więc jest super. Gasimy sierściucha i po prostu widzimy się już jutro we wtorek. Nara!
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.